Anna Bardowska z Rolnik szuka żony już rozpoczęła przygotowania do świąt i zaskakuje fanów. Pierwsze dekoracje pojawiły się w nowym domu. Anna Bardowska z Rolnik szuka żony jest szybsza niż Małgorzata Rozenek i w tym roku jako pierwsza rozpoczęła przygotowania do świąt Bożego Narodzenia. Żona Grzegorza Bardowskiego już pochwaliła się pierwszymi dekoracjami, jakie pojawiły się w ich nowym domu. To nie wszystko, Anna Bardowska zapytała swoich obserwatorów o popularne vlogmasy. Czyżby uległa modzie na przedświąteczne vlogi? Anna Bardowska z Rolnik szuka żony pokazała pierwsze dekoracje świąteczne. Anna i Grzegorz Bardowscy z Rolnik szuka żony zamieszkali już w swoim wymarzonym domu, którego budowa kosztowała ponad milion złotych. Co prawda prace trwają jeszcze na zewnątrz, ale uczestnicy randkowego hitu T V P nie ukrywają, że spełnili marzenie. Anna Bardowska z Rolnik szuka żony, która jest bardzo aktywna w mediach społecznościowych, pochwaliła się już pierwszymi dekoracjami świątecznymi i najprawdopodobniej zaskoczy też swoich fanów vlogmasem z przygotowań do Bożego Narodzenia. Tymczasem gwiazda hitu telewizji polskiej pokazała już dekoracje na święta i zrelacjonowała pierwsze pieczenie pierniczków z dziećmi. Liwia i Jan przygotowują ozdoby na choinkę? Dekoracje bożonarodzeniowe już zagościły w domu Anny Bardowskiej i wygląda na to, że wyprzedziła nawet Małgorzatę Rozenek, która tradycyjnie jako jedna z pierwszych celebrytek dekoruje dom na święta.
And it's crazy if freedom is coming. The question is, will I be in the other? Put your hands up if you live in a prison. Put your hands up if you live in a prison. When the clouds rolling, you gotta down low. If you lost all of your strength, you gotta take it slow. Sometimes I wonder if my life is worth losing, 'cause I already went through hell to be where I am. Would you love me if I lost everything? Would you love me if they give me a call? Mama always said life could.
Oh, I, oh, I gotta have, gotta have it when I lean close to the wall and then touch the burning flame of desire. Where are the gas with all that I really know? The car is still moving, still sing. I thought to myself, what could you do? You know, you know, you gave me that, and I grew up feeling to me that I showed you. Why must I love you? Why must I care the most important thing?